A jakby to wszystko rzucić i po prostu zamieszkać w jaskini? Pewien Włoch postanowił to zrobić. Miejsce z historią, bo jej wiek ocenia się na około dwieście pięćdziesiąt milionów lat. Z tym, że klimat panuje tam o wiele bardziej współczesny. Batman by się nie powstydził.
Angelo Mastropetro, u którego w wieku trzydziestu siedmiu lat zdiagnozowano stwardnienie rozsiane, zdecydował się podporządkować wszelkie plany spełnieniu swojego największego marzenia. Zrezygnował z dalszego rozwoju kariery, zakupił niezbędne narzędzia i rozpoczął pracę nad swoim nowym domem, mającym powstać w jaskini. Czas i pieniądze zainwestowane w nowe mieszkanie z pewnością były warte przeprowadzki w nowe miejsce, oferujące ciszę, spokój i wszelkie udogodnienia, zainstalowane przez właściciela nowego domu. Włoch odnalazł skalną grotę podczas przejażdżki rowerowej. Posłużyła mu za schronienie w czasie deszczu. Jakiś czas później zdecydował się na zakup działki, na której znalazła się także jaskinia, cel planowanych prac remontowych. Prawdopodobnie po raz ostatni służyła człowiekowi za mieszkanie około trzystu lat temu.